Cześć, Paweł i Około Muzyczna.
Radek, RP Muzyczna. Jak widzicie, jesteśmy w dosyć nietypowym dla nas pomieszczeniu.
Albo teraz już typowym, bo będziemy remontować i przebudowywać, zmieniać nasz kanał.
Tak, kanał tylko i wyłącznie dla Was.
Dla was, zmieniamy się dla was.
Ponieważ bardzo nam na Was zależy, nasi drodzy subskrybenci, których jest aż...
90.
Dzisiejszy odcinek będzie odcinkiem podsumowującym, a potem Wam powiemy tak naprawdę, co będzie zmienione na naszym kanale, żeby nie był taki nudny jak dotychczas.
Tak zwany mid-season finale.
Najlepszą oglądalnością cieszy się u nas zespół The Black Hearts i mają aż 989 wyświetleń w przeciągu 2 miesięcy i aż 21 i jedna w dół.
The Black Hearts. Dużo łapek w górę. Komuś się tam coś nie spodobało.
Aktualnie nagrywa teledysk.
My Own Devil.
My Own Devil! Teledysk będzie...
To jest ta ballada?
To jest ta ballada.
To jest ta ballada.
To jest ta ballada.
Po fotosach widać, że taki mroczny anturaż tam był w tym klipie, a to ballada.
Dosyć, dosyć mgła, mgła, mgła.
I mówili, że o miłości. Mgła, zdradzeni o świcie.
I nawet będzie Misza. Otworzyli też oficjalny sklep, więc jeżeli będziecie chcieli zakupić sobie jakieś ciuchy, płytki albo inne rzeczy, które się pojawią u nich w sklepie, możecie sobie wejść na Facebook The Black Hearts.
The Black Hearts.
Kolejnym zespołem, który u nas wystąpił, a bardziej wykonawcą, jest Konrad.
Liars and Sinners, Konrad, Radek, masz coś do powiedzenia Konradowi.
Ogólnie, <laughs> znaczy w sobie informacje dla wszystkich. Konrad nigdy nie pracował w Polo TV. To była ogólnie beka, ale nie wszyscy wzięli to za bekę.
Ale Bayer Full to jest nadal inna wielka mafia.
Konrada będziecie mogli usłyszeć 1 listopada w Chmurach razem z zespołem.
CF98, One Trillion Dreams. Zespół I Hope You Die podwoili swoją liczbę fanów na Facebooku. Może dzięki naszemu kanałowi, wątpię. Ich utwór w naszej kolekcji RP Muzyczna Acoustic Session ma najwięcej wyświetleń. I chłopakom tak się spodobało akustyczne granie, że będą to robić częściej. Ale pamiętajcie, gdzie słyszeliście to i gdzie zrobili to po raz pierwszy.
Pozdrawiamy chłopaków i pamiętajcie, gdzie zaczęliście grać akustycznie, jeżeli kiedyś będziecie sławni. Heroes Get Remembered. Tak jak mówili u nas w wywiadzie, poszli do studia. Nagrywają w fajnym studiu.
Nowy album, którego przedpremierowy singiel możecie usłyszeć u nas.
Nowy.
Odnośnie koncertów to na chwilę obecną nie ma jakichś informacji.
Cisza. Cisza, bo są w studio. No trudno spodziewać się, żeby wychodzili grać koncerty, jak są w studio.
A więc Criminal Tango, Fat Kids Revenge i Tiger Skull. Takie trzy zespoły będą grały w Stanie Surowym 7.
Kryminalnie, czyli pijacki punk.
Fat Kids Revenge, czyli 100% Fat Punk, tak.
Czyli proste napierdalanie. No nie dadzą rady się ruszać chłopaki na scenie. Całą energię pakują w szarpanie drutów i walenie w gaj.
Tak. Tiger Skull, tak naprawdę z tego nie do końca.
Co to jest?
Jakiś punk and roll.
Pokaż mi to. Punk and roll.
Do tego jeszcze 7 również w znośnej lekkości bytu zespół The Bartenders.
Który też na pewno zobaczycie u nas.
I to już niedługo. Tych 9 chłopa przyjdą wszyscy i zagrają specjalnie dla nas.
Przyjdą wszyscy.
Będzie troszeczkę głośno.
Ciasno.
10 listopada
Zagra nam dezerter z nową płytą. Większy zjada mniejszego.
płyta, która kosztuje 40 zł za pół godziny grania.
Fajnego grania, to trzeba przyznać, ale trochę za dużo.
Ale 4 dychy, naprawdę?
Chciałem kupić, za 3 dychy to bym wziął.
22 listopada w Proximie.
Urodziny Zygzaka. TZN Ksenna.
Nie znam człowieka.
22 listopada w klubie Proxima w Warszawie możecie zobaczyć Bombat Blues, No Profits, Inkwizycja,
TZ Ksenna. Cela numer 3. ADHD Syndrom. Zwłoki. I jeszcze będzie, znaczy w sumie rozpocznie się 8 listopada trasa, która będzie trwała aż do 20 grudnia zespołu.
Night Mistress to jest takie na śmiechu polskie Iron Maiden. Na pewno znacie, oglądacie Kapitana Bombę, to znacie. I ich też zobaczycie u nas.
No, a zagrają w takich miastach jak Radom, Żyrardów, Sochaczew, Poznań, Lublin, Kielce, Tychy, Piotrków Trybunalski, Częstochowa, Skarżysko, Kamienna, Warszawa, Bielsko-Biała, Golejów, Staszow? Co to jest?
Koło Staszowa. Ja.
Golejów koło Staszowa, żeby się nie pomylić.
Drzazga mi w dupę weszła.
Od listopada kanał będzie wyglądał troszeczkę inaczej.
No, zmiany już zaczęliśmy wcześniej. Już zaczęliśmy wprowadzając odcinki reporterskie, które się cieszyły też dużą popularnością. Cieszył się w sumie na razie był jeden.
O żebrolajkach. Miałem nadzieję, że troszeczkę ludzie się obudzą ogólnie i zaczną pisać.
Obudźcie się!
Piszcie, nawet wiecie, jakby nie bójcie się. Będą wywiady, tak jak były dotychczas, z tym, że będą one robione w
Będzie trochę inaczej.
czwartek. Pojawiać się będzie skrócony wywiad
Takie portfolio, wizytówka.
zespołu wraz z utworem akustycznym. We wtorek pojawi się dla tych, którzy chcą obejrzeć, cały wywiad. Potem w kolejny czwartek pojawimy się my Którzy będziemy rozmawiać na tematy muzyczne i około muzyczne.
Dalej około muzyczne, tu się nic nie zmienia.
Potem w kolejny wtorek będzie się pojawiał odcinek reporterski, gdzie nasza reporterka Zagadka będzie szła w miasto i pytała ludzi, co myślą na jakiś tam temat. I przedostatnia rzecz, a mianowicie warto zajrzeć na bloga Uszy Bolą, ponieważ tam możecie się też dowiedzieć parę cennych informacji i to zwłaszcza dla młodych zespołów. Ostatnia rzecz.
A radio.
Wczoraj byliśmy właśnie w Radiu Polska Live, nagraliśmy audycję, którą tak naprawdę nie wiadomo, kiedy będzie można posłuchać.
Ale w listopadzie, na pewno w listopadzie.
Na pewno w listopadzie będzie można posłuchać tej audycji.
I będzie się ona pojawiać cyklicznie, czyli na razie raz w miesiącu, ale kto wie.
No, a więc tak, w sumie podsumowując,
Dziękujemy za 2 miesiące.
ja tak już całkiem serio, docieramy tam, gdzie chcemy dotrzeć, tylko żeby to jeszcze lepiej działało i żebyśmy mogli kręcić więcej tych filmów, kręcić więcej kapel,
To potrzebna jest wasza pomoc.
jest potrzebne wasze wsparcie.
Musicie dawać łapki w górę.
Dajcie łapki w górę, szerujcie to i subskrybujcie nasz kanał.
Lajkujcie, komentujcie, piszcie do nas. Naprawdę, my nie gryziemy.
Prosimy was. Nie, to nie jest nic złego.
Pomóżcie nam szerzyć dobrą nowinę.